Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Uszy Duszy. Dziś pomyślałem, że opowiem Wam o czasie takim, jakim ja go widzę, jakim ja go postrzegam. Ja jestem mocno osadzony w tym koncepcie czasu, o którym mówił mój niegdyś tajemniczy mentor Bashar i o którym Wam już też mówiłem, ale przypomnę go w tej chwili w skrócie, bo on jest istotny dla ciągu dalszego mojej opowieści. Otóż Bashar zwykł mawiać, wy macie bardzo niewydolny procesor. I ten niewydolny procesor sobie nie radzi z ilością informacji, którą dostaje z tak zwanego świata zewnętrznego za pośrednictwem swoich pięciu zmysłów. I to, co mówił Bashar, jest także doświadczeniem naszej ludzkiej nauki, która dokładnie tak to opisała. Jak i on to opisał, że w rzeczy samej nasz umysł nie jest w stanie przetworzyć takiej ilości bodźców, którą dostaje za pośrednictwem pięciu zmysłów, a przecież tych pięć zmysłów jest już ograniczonym wyborem czytników do czytania rzeczywistości, która istnieje rzekomo poza nami. I jeszcze w dodatku, jak wiecie, każdy z tych zmysłów jest jakoś tam limitowany i ograniczony, bo widzimy tylko w pewnym zakresie fal, słyszymy tylko w pewnym zakresie fal i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak więc, ponieważ nasz umysł jest niewydolnym procesorem i nie jest w stanie przetworzyć takiej ilości informacji, która do niego dociera, to umysł w pewnym sensie kataloguje i archiwizuje to, co do niego dociera, mówił Bashar. I powstają takie swojego rodzaju zrzuty ekranowe, takie fotki, takie widokówki z kolejnych procesów, w których umysł jest zaangażowany i on potrzebuje czasu, żeby przejrzeć cały ten katalog, żeby nadążyć i przyswoić w jakimś tam zakresie cały ten zasób informacyjny. I to, że on to potrzebuje mieć rozłożone na takie zrzuty ekranowe, to w nas właśnie budzi poczucie upływu czasu. Tak więc czas, mawiał mój niegdyś tajemniczy mentor, jest niczym innym jak skutkiem ubocznym niewydolności procesora, którym się posługujecie. Dlaczego ten procesor jest niewydolny? Na ten temat są różne teorie. Jedni mówią, że wycięto nam 10 z 12 helis i to byłaby bardzo klarowna odpowiedź na to pytanie. Wiadomo, że nasz mózg jest przez nas użytkowany w mocno ograniczonym zakresie, do czegoś służy zapewne cała reszta. Wiadomo, podobną historię przeżyła historia odkrycia DNA i tego, że rzekomo 90% z niego to śmieciowe DNA, do czegoś było potrzebne, co jest oczywiste, że natura nie tworzy rzeczy, które są śmieciowe i jest naprawdę bardzo żenującą ignorancją nauki, że przez ileś tam lat tego typu koncepcję była w stanie utrzymywać.
Więc być może mamy niewydolny procesor z powodu jakichś ograniczeń hardware'owych, które ktoś na nim poczynił. Być może pasożytuje na nim po prostu coś, taki swojego rodzaju malware, taki wirus, który odbiera mu bardzo zasoby energetyczne, angażując go do różnych dziwnych i nonsensownych procesów i jednocześnie uniemożliwiając mu na rozwinięcie jego potencjału i jego skrzydeł. Tak czy owak, jeżeli popatrzysz w ten sposób na czas, to widzisz wyraźnie, że czas to koncept. A skoro koncept, to jest on tylko i wyłącznie domeną naszego umysłu. Jest jeszcze drugi koncept, o którym muszę wam tutaj wspomnieć, by cała moja dzisiejsza opowieść jakoś tam trzymała się, mówiąc kolokwialnie, kupy, przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla was. Drugi koncept to koncept przyczyny i skutku, o czym też czasami wspominam, mówiąc o tym, że my funkcjonujemy w rzeczywistości, w której arbitralnie została przyjęta taka, a nie inna koncepcja przyczyny i skutku i my się tego trzymamy, pomimo tego, że życie nam daje mnóstwo przykładów, że daleko nie każda przyczyna pociąga za sobą taki sam skutek i wiele skutków jest wywołanych różnymi przyczynami i formułowanie jakichś ogólnych praw i przekonań, że coś jest przyczyną czegoś, jest kompletnym nonsensem, pomijając już fakt, że jest wiele sytuacji, w których skutek poprzedza przyczynę. Trzeba się tylko starannie rozejrzeć. Żeby was zainspirować do tego typu poszukiwań, no to odwołam się do przykładu kamiennej lawiny. Przyjęło się mówić, iż najczęstszą przyczyną kamiennej lawiny jest kamyk, który spada z góry, czy to nieostrożnie przez kogoś potrącony, czy po prostu na skutek warunków atmosferycznych i ten kamień uruchamia całą lawinę kamienną, która schodzi na dół. No tak, ale można śmiało założyć, że na 100 spadających z góry kamieni tylko jeden uruchomi tę lawinę. Więc jest 99 innych i wówczas ta przyczyna, jaką jest spadający kamień, wcale się nie finalizuje takim skutkiem, jak w tym jednym przypadku na 100. Lawina może też być skutkiem obsunięcia się jakiegoś kamienia, który leży na dole. I wówczas w ogóle nie zachodzi taka przyczyna, natomiast zachodzi skutek. Jest nim lawina. Mało tego, w pewnym sensie skutek poprzedza przyczynę, bo dopiero jak lawina zacznie schodzić, to zaczynają z góry spadać te kamienie, które rzekomo miały być przyczyną tejże lawiny. Więc widzisz na tym prostym, mechanicznym przykładzie, że jeśli chodzi o ten cały temat przyczyny i skutku, no to to jest jeden wielki chaos, w którym nasz umysł arbitralnie postanowił określić pewne zależności.
Ale to jest tylko i wyłącznie chaos. Bo tak naprawdę to, co my nazywamy przyczyną i co w naszym łańcuchu przyczynowo-skutkowym w zasadzie obejmuje większość przypadków, jest tylko i wyłącznie jednym z bardzo wielu możliwych elementów, który doprowadzi do takiego, a nie innego skutku. A tak naprawdę mówimy o rozbijaniu <laughs> czegoś, co jest jednością, ponieważ jeśli nie ma czasu, wszystko jest w tu i teraz. A więc i owa rzekoma przyczyna, spadający kamień, jak i okoliczność, że lawina już leci. I teraz do czego prowadzę was tą całą opowieścią o koncepcie czasu i o koncepcie przyczyny i skutku? Otóż Beatka Socha ostatnio wypowiedziała takie zdanie, które objawiło mi się jako genialna definicja cudu. Beatka powiedziała, cud jest niczym innym jak wystąpieniem przyczyny i skutku w tym samym czasie. I kiedy ja to usłyszałem, to sobie pomyślałem, no po prostu genialny koncept, genialny opis. Bo w rzeczy samej przecież to dokładnie na tym polega. Jeżeli masz wydarzenie, które w twoim poczuciu jest wykreowane jakąś przyczyną, najczęściej jest oczekiwany przez nas jakiś odcinek czasowy, zanim nastąpią skutki. I teraz jeżeli wytniesz ten czas, który jest konceptem, który jest kompletną iluzją, z pomiędzy przyczyny i skutku i pozwolisz im zaistnieć jako jedność, no to po pierwsze widzisz kuriozalność konceptu czasu, po drugie widzisz, że wszelkie podziały na przyczyny i skutki są absurdalne, a my to wszystko nazywamy cudem, bo cud to jest ten moment, w którym oczekiwanie spotyka się ze spełnieniem, tu i teraz, w tej jednej chwili. Popatrz, czyż można bardziej perwersyjnie zmanipulować ludzki umysł, by mu oddzielić oczekiwania od spełnienia takim magicznym wynalazkiem, jakim jest czas. To, co my określamy jako przyczynę i jako skutek, to są wybrane przez nas arbitralnie dwa piksle czegoś, co jest jedną wielką całością. Czegoś, co jest jednością na tym swoim małym wycinku. I oczywiście jest elementem większej całości. Popatrz na to oczami dużo wyżej rozwiniętej cywilizacji, która żyje na takim poziomie świadomości, gdzie czasu nie ma. Idzie sobie taki kolo takiej cywilizacji swoją ulicą i widzi taką reklamę. Rozciąganie w czasie, możliwe tylko i wyłącznie na Ziemi 3D.
No i oczywiście taka reklama jest szalenie kusząca z punktu widzenia takiego kolesia. No bo wyobraź sobie, że żyjesz w rzeczywistości, gdzie nie doświadczasz czasu. I od czasu do czasu wracają do tej rzeczywistości twoi koledzy, którzy w ramach jakiejś gry komputerowej, ichniejszej, doświadczyli tej rzeczywistości czasu, opowiadają o tym tak niesamowite rzeczy, że to się staje szalenie atrakcyjną propozycją. Żeby się tak zinkarnować tutaj, nawet jeśli wiesz, że to jest po prostu heavy metalowa materia, że będziesz się zderzał w różnych konfiguracjach, że wylądujesz lepiej albo gorzej, to i tak samo doświadczenie czasu może być tak kręcące, że stąd tylu wariatów mamy dookoła. Bo popatrz, ta gra właściwie jest dokładnie w ten sposób skonstruowana. Bierzesz element całości w tamtym pięknym świecie, w którym oni żyją, rozbijasz go, tak jak myśmy próbowali uparcie rozbijać atom, z wiadomym skutkiem zresztą, i rozsmarowujesz jak gdyby to, co tam jest jednością, jak masło na kanapce. I rozciągasz wszystko, co się dzieje tam w środku, w tym dziwnym koncepcie czasu. Jeszcze możesz manipulować tym konceptem czasu dowolnie, tak jak sobie go ustawisz na poziomie ustawień tej gry komputerowej. Możesz określić, możesz zdefiniować interwały czasowe pomiędzy przyczynami i skutkiem. Niektóre mogą być absurdalnie długie, niektóre mogą być absurdalnie krótkie. I teraz co się dzieje, kiedy my doświadczamy cudu? No to jest dokładnie ten moment, w którym dokonujemy czegoś, co na przykład, znowuż odwołam się do Beatki, nazywa się skokiem kwantowym, bo to termin, który ze mną dość dobrze rezonuje. Dokonuję tego skoku kwantowego i na moment wskakuję do tej przestrzeni, w której właśnie nie ma tego konceptu czasu i nie ma tego rozdzielenia pomiędzy tym, co mnie się wydaje być przyczyną, a tym, co mnie się wydaje być skutkiem, a tak naprawdę wskakuję w dużo większą całość, której pojedynczymi pikslami było to, co ja widziałem jako przyczynę, jako skutek. I doświadczam tej całości i to jest rzeczywiście piękny moment. Bo tak naprawdę to ego potrzebuje czasu. Ego potrzebuje czasu, no bo ego jest zdeterminowane kompletnie ową niewydolnością procesora. Ego potrzebuje czasu po to, żeby analizować, żeby dywagować, żeby rozważać, żeby stosować swoją logikę taką czy siaką. Ego potrzebuje tworzyć koncepty, archiwizować te koncepty, odwoływać się do nich. To jest mnóstwo pracy, bardzo czasochłonne zajęcie dla każdego procesora. Zwłaszcza, że my jesteśmy raczej w sytuacji wielordzeniowego procesora, w którym działa tylko jeden i to ten, który jest zasadniczo odpowiedzialny za funkcję przetrwania. I dodatkowo jeszcze jest dociążony jakimiś innymi funkcjami poznawczymi, do których nie został powołany. Więc mamy ten niewydolny procesor, ale to ego go potrzebuje, bo ego jest takim pasożytem, który na tym procesorze wisi i jest dosyć istotną przyczyną jego spowolnienia, tak jak malware, jak wirus, który się żywi Jeśli ma dosyć rozumu, to nie zabije swojego żywiciela. <laughs> Jeśli ma dosyć rozumu, to pojęcie bardzo przewrotne w kontekście całej mojej opowieści. Ale tak mogę zobaczyć ego. Ono potrzebuje czasu. Serce czasu nie potrzebuje. To wiemy wszyscy doskonale. Serce to jest impuls, to jest intuicja, to jest ten pierwszy moment. Ta pierwsza odpowiedź, która ci przychodzi w pierwszym ułamku sekundy, albo i wcześniej. I na tym też polega ten fenomen. I tutaj też widać kompletną ułudę czasu i kompletną ułudę tej zależności, że przyczyna i skutek. Pewnie wielu z was trafiło w internecie na ten słynny filmik 6 sekund serca, który jest w zasadzie relacją z eksperymentu, w którym najpierw wystandaryzowano naukowo sposób reakcji ciała na przekazy budujące, fajne i pozytywne, i na przekazy destruktywne, negatywne, pełne przemocy. Mierzono oporność skóry, wilgotność skóry, wszystkie parametry, które się dało zdjąć ze skóry, EEG, EKG i tym podobne wynalazki. I wystandaryzowano, jak normalnie człowiek reaguje na jedno i jak reaguje na drugie, a potem zaczęto mu pokazywać losowo wybrane obrazy. I jedne były obrazami czegoś pięknego, a inne były obrazami przemocy. Przy czym działo się to losowo i komputer decydował o tym, który obraz się pojawi dalej. I fenomen tego zjawiska polegał na tym, że na 6 sekund zanim komputer wyświetlił obraz, ciało tego, kto miał ten obraz za chwilę zobaczyć, reagowało albo według jednego wzorca, czyli że będzie to obraz miły, albo według drugiego wzorca, że będzie to obraz pełen przemocy. I wiecie co? I nie myliło się. Więc znowuż coś, co dla nas uchodzi za konieczną sekwencję, przyczyna i skutek, musiał zobaczyć obraz, żeby ciało zareagowało. Nie, okazuje się, że kolejność może być kompletnie odwrotna. To samo się przecież dzieje na poziomie globalnej świadomości. Pewnie wiecie o tym. Na świecie istnieje sieć generatorów liczb losowych. I one działają na okrągło 24 godziny na dobę i, mówiąc kolokwialnie, wypluwają z siebie ciągi losowych liczb. I teraz te ciągi liczb losowych, w tym wszystkim, że są losowe, podlegają pewnym prawidłowościom, które są opisywalne matematycznie. Generalnie rzecz biorąc, te ciągi losowe są takie, jakie są. Podlegają tym prawidłowościom. Ale są takie momenty, w których te prawidłowości się kompletnie załamują i to, co się dzieje z tymi ciągami liczbowymi, które są generowane przez owe generatory, nie podlega zupełnie tym regułom, którym podlega na co dzień. I co jest ciekawe, to się wydarza każdorazowo, zanim wydarzy się na świecie coś, co dotknie w mocny sposób globalną świadomość. To tak ładnie i czytelnie było widać przy zamachach na World Trade Center, bo na 8 godzin przed zamachami ciągi liczbowe się zaczęły załamywać, a na 6 godzin przed zamachami to były kompletne anomalie statystyczne, to co tam się działo i w ciągu tych 6 godzin poprzedzających chwilę zamachu Te ciągi cały czas w tej anomalii tkwiły, aczkolwiek ona się zmniejszała i przybierała coraz mniejsze rozmiary i dopiero po tym wszystkim nastąpiły zamachy, które w zasadzie powinny być przyczyną tego wydarzenia, a przynajmniej nam mogłoby się tak wydawać. Tak naprawdę, kiedy mówię o tym, że pomiędzy przyczyną i skutkiem występuje czas i tylko to niweczy to wyjściowe doświadczenie cudu, no bo wyobraź sobie, przecież każdy z nas ma plany, które wbiegają na dni, tygodnie, miesiące i lata i jakaś tam część tych planów się realizuje, prawda? Chciałbym pojechać gdzieś tam i w przyszłym roku sobie tam w końcu pojadę. I teraz, jeżeli to się odbywa w taki sposób właśnie, z tym interwałem czasowym, no to uważamy to za normalne. Gdybyśmy połączyli to w czasie, gdyby było tak, że chcę sobie wyjechać gdzieś tam i natychmiast tam wyjeżdżam, uznalibyśmy to za cud. Gdybyśmy żyli w świecie, w którym to się wydarza, przez jakiś czas nazywalibyśmy to życie w świecie cudów, bo w którymś momencie stałoby się to tak oczywiste, jak dla nas oczywiste jest, że od pomysłu wyjechania na fajne i kosztowne wakacje większość ludzi jest oddzielona jakąś tam perspektywą czasową. Pomiędzy tą przyczyną i tym skutkiem to jest nie tylko czas. Tam powołujemy do życia miliony innych przyczyn, które będą skutkować milionami innych skutków, mniej lub bardziej przypadkowych. Nasz umysł zobaczy tylko to, co będzie odpowiadało tej definicji przyczyny i skutku, nie zobaczy całej reszty. Może i dobrze, biorąc pod uwagę, że jest niewydolny. Ale my ten czas przeżywamy, przeżywając skutki tego, cośmy sobie wyprojektowali w poprzednich interwałach czasowych i budując przyczyny tego, co wypełni nasze przyszłe interwały czasowe pomiędzy przyczyną i skutkiem. No i to jest właśnie ten fenomen rozciągania w czasie, o którym <laughs> mówiłem, że on może być tak atrakcyjny. Być może. Dla tych, którzy czasu na co dzień nie doświadczają, cokolwiek by nie miało znaczyć słowo na co dzień w tym kontekście. No i tak zupełnie na koniec pomyślałem, że pozostawię was z takim pytaniem, kim jest ten, kto ośmiela się zauważyć, że procesor jest niewydolny? I kim jest ten, kto się śmieje, że czas to koncept i nic ponadto? No i to tyle. Chyba aż nadto. Dzięki wam ogromnie za obecność, za to, że jesteście i jakoś tam sekundujecie moim dywagacjom i są dla was, mniemam, inspirujące, bo przecież inaczej by was tutaj nie było. Dzięki ogromnie za komentarze i za to, co czasami mi napiszecie w mailach. Dziękuję ogromnie za wsparcie. Z podziękowaniem dla moich byłych patronów, moich obecnych patronów i być może dla moich przyszłych patronów, gdyby ktoś z Państwa miał taki pomysł, kontakt do mnie pod każdym moim materiałem. Pamiętajcie też o tym, że jest drugi kanał Uszy Duszy na Odysee. Nie wiem, dlaczego mi to akurat dzisiaj przyszło, bo dawno o tym nie przypominałem. Pomyślałem sobie, może właśnie warto przypomnieć. Link do tego drugiego kanału pod każdym moim materiałem. Warto byśmy sobie taki link Gdzieś tam zapamiętali. No i to tyle. Do usłyszenia. Dziękuję.